Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, moi młodzi przyjaciele. Dzisiaj znowu niedziela, a więc Dzień Pański. Chcemy spojrzeć, co Pan Jezus do nas mówi w dzisiejszej Ewangelii. A mówi takie słowa. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela dam wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Możemy odczytać przykazania jako literę prawa, ale sami wiecie, jak ciężko wypełnia się nieraz literę prawa. A tam, gdzie jest miłość, jeżeli kogoś miłujemy, tam nie ma przymusu, ale jest relacja miłości. Jeżeli kocham, prawdziwie kocham, to znaczy, że ja pragnę z tą osobą, czy z danym człowiekiem być w relacji. Jeżeli kocham, to pragnę wypełniać to, co On do mnie mówi. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Zobaczcie, jak dobrze nam się jedzie nieraz odwiedzić babcię, którą bardzo kochamy, ciocię czy wujka, albo kuzyna, kuzynkę. Zrobimy wszystko, aby się z nimi jak najszybciej spotkać, bo przecież ich kochamy. Tam, gdzie jest relacja miłości, tam jest też wypełnianie Bożych przykazań, bo chcemy dla tego człowieka jak najlepiej. Pan Jezus nie znosi Bożych przykazań, ale je przychodzi i wypełnia, a nawet daje nam przepiękne przykazanie miłości Boga i bliźniego, abyśmy się wzajemnie miłowali. A więc pragniemy jak najbardziej te przykazania wypełniać. Jak? Wypełniać poprzez najpierw moją relację z Jezusem, czyli modlitwę, codzienną modlitwę, Eucharystię niedzielną. Jeżeli jestem już przyjęty, to Komunię Świętą, spowiedź świętą, a więc dbam, aby ta relacja była żywa, była piękna, była pełna takiego zatroskania się o moje serce. Pan Jezus mówi, kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca. A więc relacja zwrotna. Jeżeli jest miłość, to ona obejmuje nie tylko jedną stronę, ale obejmuje obydwie strony. Zobaczcie, Jeżeli ja miłuję Pana Boga, On jeszcze bardziej mnie miłuje, On mnie kocha, On mnie umiłował. A więc ta miłość, która dzisiaj wybrzmiewa z tej Ewangelii, jest albo powinna być w naszym życiu, w naszej codzienności, każdego dnia. Jeżeli Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu w moim życiu, ta relacja miłości, to przecież i wszystkie inne przykazania w stosunku do drugiego człowieka nie będą nakazami i zakazami, ale będą również budowaniem na Bożej miłości, na relacji. Przecież jeżeli kocham Pana Boga, to nie chcę nikogo skrzywdzić, ani swoim grzechem, ani słabością, ani słowem, ani nerwami, ani uczynkiem. Chcę dla drugiego człowieka dobrze. A więc faktycznie ten, kto miłuje Pana Boga, jest też miłowany przez Niego, ale też potrafi miłować drugiego człowieka. Moi drodzy, jutro, 18 maja, przypada 100. rocznica urodzin świętego Jana Pawła II. Jak widzicie, moi drodzy, za mną ten przepiękny ołtarz, który pochodzi z parafii świętego Mikołaja w Gniewie. Ten ołtarz powstał z takiej inicjatywy, aby tu w tym kościele w sposób szczególny oddawać też kult świętemu Janowi Pawłowi II, który jest patronem rodzin, i za jego przyczyną prosić o potrzebne łaski i Boże błogosławieństwo. I kiedy 1 maja 2011 roku papież Benedykt XVI ogłosił Jana Pawła II błogosławionym, to już 10 maja tego samego roku biskup pelpliński Jan Bernard Szlaga poświęcił ten obraz w ołtarzu i oddał pierwszy w diecezji ołtarz do publicznego kultu. A zatem jest to najstarszy ołtarz świętego Jana Pawła II na Pomorzu. Zobaczcie, że Ojciec Święty Jan Paweł II na tym ołtarzu, w tym ołtarzu, na tym obrazie klęczy. Jest dla nas wzorem modlitwy, umiłowania modlitwy, ukochania Pana Boga, bo ten, kto kocha, ten nie szczędzi czasu na modlitwę, na to spotkanie z Bogiem. Święty Jan Paweł II przepięknie obrazuje nam dzisiejszą Ewangelię, bo jest umiłowany przez Boga, ale też miłuje. Miłuje na klęcząco, miłuje i kocha poprzez modlitwę, poprzez troskę o Kościół, o drugiego człowieka. To właśnie tutaj każdej soboty w tym kościele o godzinie 18 jest nowenna do świętego Jana Pawła II, który jest patronem rodzin. W ciągu roku tysiące próśb, tysiące próśb, które są zapisywane na karteczkach i tysiące podziękowań za otrzymane przez jego wstawiennictwo łaski. Zapraszam, moi drodzy, i was, młodzi przyjaciele, i waszych rodziców, by w tym czasie W sposób szczególny może przyjść, przyjechać, by tu uklęknąć przed naszym świętym rodakiem i prosić o wstawiennictwo jego u Boga w naszych przeróżnych potrzebach. Niech święty Jan Paweł II, którego tak pięknie już i dzisiaj, i jutro, i pewnie w następnych dniach będziemy wspominali, niech będzie dla nas wzorem modlitwy i umiłowania Pana Boga całym swoim życiem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Życzę Wam dobrej niedzieli i dobrego świętowania w gronie rodziny urodzin świętego Jana Pawła II, który jest patronem naszych rodzin.